Fundacja Inna Przestrzeń zaczęła się od Amnesty International. Z dobrego korzenia wyrosła.
Fundacja Inna Przestrzeń jest moim zdaniem jedną z najciekawszych fundacji i w ogóle organizacji pozarządowych, ponieważ łączy w sobie bardzo różne działania, od Kaukazu po Tybet, wielokulturowość, prawa człowieka.
Fundacja Inna Przestrzeń to jest taki bardzo dziwny twór, ponieważ dzieje się tam wszystko. Każdy, bez względu na to, jaki ma pomysł, jeżeli jest naprawdę świeży, jest dobry i wie, jak chce ten pomysł zrealizować, może przyjść do Fundacji Inna Przestrzeń.
Myślę, że wszystko działa jak kółko. Jak masz pomysł, zaczynasz to zrobić i widzisz, że działa, że jest potem jest konkretny, więc chcesz robić następny projekt.
Fundacja Inna Przestrzeń jest organizacją robioną przez ludzi z pasji. Do Fundacji Inna Przestrzeń przychodzą ludzie, którzy chcą coś zrobić. To jest chyba najlepsza forma do tego, żeby być aktywnym, żeby robić coś nietypowego często, żeby robić to dobrze i żeby myśleć o tym, co to, co zrobisz, przyniesie w przyszłości.
Działalność naszej fundacji bez przerwy mnie zaskakuje. Podziwiam zarówno inicjatywność, jak żarliwość, jak determinację ludzi. No choćby Transkaukazja. No przecież to jest zupełnie genialny pomysł.
Jest to z jednej strony wydarzenie, które jest dobrze przygotowane, dobrze zorganizowane w takiej formie, aby umożliwić Polakom, czy też już w najbliższym roku, w 2011, także Czechom, Niemcom, Austriakom, styczność z tym, co najlepsze, najciekawsze, najbardziej inspirujące w sztuce współczesnego Kaukazu i w ogóle w tym, co jest najciekawsze, najbardziej inspirujące we współczesnym Kaukazie.
Powiedzenie panem et circenses jest powiedzeniem uniwersalnym, chleba i igrzysk właśnie. Ludzie lubią igrzyska, więc oczywiście spektakularne akcje przyciągają. Weźmy chociaż wielokulturowość, promowanie wielokulturowości, portal Kontynent Warszawa. No i to, co jest najbardziej spektakularne w tym portalu, to Street Party.
Street Party to jest coś niesamowitego.
No znowuż coś zupełnie fantastycznego, pokazanie, jak wiele nacji mieszka w Warszawie i pokazanie tych nacji właśnie też od strony kultury, od strony tego, co mają najpiękniejszego i najlepszego do zaprezentowania.
Jednym z największych takich przedsięwzięć, w których brałam udział, to było stworzenie strefy wietnamskiej podczas wielokulturowego Street Party. I tam właśnie z ekipą Kontynentu Warszawa tworzyliśmy event, który miał promować Warszawę jako miejsce wielu kultur, miejsce, w którym jest obecna kultura wietnamska, ale też afrykańska i wiele innych.
Like in belly dance.
ArtZona Polonet Tbilisi.
Z różnych projektów, które robiliśmy w ramach strefy artystycznej, jednym z takich, które spodobały się najbardziej Gruzinom, był projekt Aśki Warszy Betlemi Mikrorajoni.
Projekt Betlemi polegał na takim spacerze po dzielnicy Betlemi, do którego zaangażowani byli na przykład mieszkańcy i ludzie związani z nią, od konserwatorów, którzy zajmują się restauracją tej dzielnicy. I spróbowałam w ten sposób zmapować tą dzielnicę, głównie przez punkt widzenia Gruzinów tak naprawdę. W pewnym sensie te wszystkie prace w ten sposób wpisywały się w tą dzielnicę, że osoba, która nie wiedziała o projekcie, mogła to wszystko wziąć za rzeczywistość. I o to też mi chodziło, żeby grać pomiędzy taką percepcją sztuki i percepcją rzeczywistości.
Drugi projekt, który się bardzo spodobał szerszej publiczności Gruzji, był projekt muzyczny. Warsztaty i koncerty Chveneburebi i Psiokrew oraz Mamadou Diouf i 33A. Udało nam się zaprosić, wciągnąć do pracy nad nową muzyką jednego z największych muzyków współczesnych Gruzji, Niaza Diasamidze. Z drugiej strony utalentowanego muzyka polskiego z senegalskiego pochodzenia Mamadou Diouf, który to jest teraz prawdopodobnie jednym z najbardziej znanych Polaków w Gruzji.
Po przyjeździe z Gruzji pojechałam do Nowego Jorku na festiwal sztuk performatywnych i potem jak wróciłam do Warszawy, to wszyscy się mnie pytali, jak było w Nowym Jorku. I musiałam w sumie z radością odpowiadać wszystkim, że w Nowym Jorku okej, ale Gruzja to nie jest.
Udało nam się wspólnie w ramach programu zanimować ogólnopolski ruch na rzecz Tybetu. Jesteśmy wyjątkowi w tym, że nie tylko dostarczamy informacji na temat tego, co się dzieje w Tybecie, ale pokazujemy to, jak każdy z nas może się włączyć w działania. Sądzę, że to jest wyjątkowe i to jest też wyjątkowość fundacji, która zajmując się różnymi rzeczami, pokazuje bardzo konkretne rzeczy, które robi, które można się angażować, które coś zmieniają w naszej rzeczywistości. Chodzi nam o to, żeby dotrzeć do jak największej grupy odbiorców z informacjami o Tybecie, a jak istnieje taka potrzeba, aby alarmować o wydarzeniach w Tybecie, aby wysyłać petycje, aby organizować akcje na ulicy. I udaje nam się to, ponieważ od czasu największych protestów w 2008 roku, dzięki naszej koordynacji, dzięki naszej inspiracji w wielu miastach w Polsce odbyły się już akcje na rzecz Tybetu, a obecnie organizujemy akcję z okazji 10 marca pod hasłem Tybetańscy Bohaterowie.
Myślę, że takim sukcesem bardzo wymiernym Fundacji Inna Przestrzeń jest to, że jej działania często są bardziej znane niż sama fundacja.
I tak naprawdę jest wiele takich wydarzeń, które ludzie nie wiążą bezpośrednio z Fundacją Inna Przestrzeń, które są obecne w Warszawie, ale promują się bez potrzeby właśnie takiego, no nie wiem, opierania się o jakąś instytucję, jaką jest Inna Przestrzeń, tylko po prostu swoją mocą docierają do ludzi.
Dla mnie inna przestrzeń to jest przestrzeń, w której nie ma obcości, a która jest inność. Inność, która ubogaca właśnie swoją innością. Inna przestrzeń to jest taka przestrzeń, w której nie ma agresji, gdzie jest rozmowa, gdzie się negocjuje, gdzie się ma przed sobą partnera, a nie przeciwnika, z którym się rozmawia.
O ile nie jestem w stanie powiedzieć, czy warto płacić abonament telewizyjno-radiowy, to jednak jestem przekonana, że ten 1%, którego w żaden sposób nie tracimy, warto przeznaczyć właśnie na działalność organizacji pozarządowych, które z pewnością wykonują efektywniejszą, lepszą i bardziej inspirującą pracę niż publiczna telewizja.
Wspieramy działania, które mało kto chce wspierać. Działanie na rzecz Tybetu nie jest kwestią popularną wśród grantodawców, dlatego liczymy na Twoje wsparcie, abyśmy mogli kontynuować nasze działanie.
Nawet jeżeli ten 1% to jest złoty 20, to naprawdę przekazując ten 1% Fundacji Inna Przestrzeń czy jakiejkolwiek innej organizacji pozarządowej sprawdzonej, to złoty 20 się nie zmarnuje.
To jest trafione.
Jeśli ktoś czuje, że będzie się realizował w tym, że przystąpi do działań Fundacji Inna Przestrzeń albo wielu innych, równie szlachetnych fundacji, no to niech to zrobi, niech nie czeka i niech się nie leni. Jeżeli nic innego nie może zrobić, tylko podpisać list czy petycję, to niech chociaż zrobi to, ale niech zrobi. Jeśli już nic absolutnie innego nie może zrobić, jak przekazać 1% swojego podatku na rzecz szlachetnej fundacji, no to niech chociaż zrobi to.